Elegancko. Jeszcze przebitki z nocy na pewno będą. Jak się podobało, lajki, lajki, panowie, panie kochane i subskrypcje. Lecimy po 1000 subów. Pozdrawiam, cześć. Na kostki Wago, próbnie, na chwilę obecną zamontowane. Na razie mam ją wypuszczoną, tą lampkę. Ja teraz naciskam, czyli zamykam półkę. Naciskam właśnie. Takie psztyko. Ktoś mówił, że paskudne są te pokrowce. No super paskudne. Nie wiem, robiłem coś tutaj przed chwilą. Została plama. Jest do prania. God damn it. Prawdziwe testy i prawdziwe porównania. Proszę bardzo. Jeszcze szybka kontrola, czy to dotyka. To jest fotel w pozycji na minimum. Uwaga, teścik. Dziś kolejny etap. Zajmiemy się mianowicie demontażem schowka przed pasażerem. Spróbujemy dostać się pod niego, zobaczyć, czy istnieje możliwość zamontowania dodatkowego oświetlenia, które tutaj ma swoją zaślepkę. Czy uda nam się to dzisiaj? Zobaczycie na tym filmie. Do tego celu potrzebujemy końcówkę Torxa TX20 i bierzemy się za odkręcanie. Cały schowek już luźno chodzi. Następnie szukamy ostatnich śrubek. Nie wiem, czy one nie są przypadkiem tutaj za tym. Próbujmy go wyciągnąć.
Kolejnym etapem demontażu jest wyciągnięcie z zaczepów samego schowka. On jest na takich dwóch zaczepach, tutaj i tutaj. Na końcu zakończone są gumkami, żeby miękko odbijał przy opuszczaniu. Wciska się, trzeba odpowiednio znaleźć miejsce i wcisnąć te dwa elementy do wewnątrz. One wtedy puszczą i mamy schowek opuszczony. Następnie mamy dostęp do filtra kabinowego. To już też wiemy, że będziemy mieli tutaj możliwość dostania się do filtra. Następnie szukamy kolejnych śrubek i będziemy demontować całą tą obudowę. Dodatkowo zdemontowałem te śrubki, żeby mi nigdzie nie powypadały. Teraz będziemy się zabierać za kolejne elementy układanki. Kolejny etap to dostać się tutaj pod tą zaślepkę. Tu jest chyba jednostka sterująca. Do tego celu użyłem dwóch takich śrubokrętów. Wkładamy je w te otwory. Jeden tu, a drugi tutaj. Zsuwając je do siebie, odbezpieczamy zaczep. Dostajemy się do jednostki centralnej, którą możemy wysunąć. Ona jest na dosyć długich przewodach, więc spokojnie nam wychodzi. Mamy tu jej numer. To jest jednostka sterująca całym komputerem. Made in Poland, więc jesteśmy u siebie. Numer Wi-Fi, wszystkie podłączenia są tutaj. I teraz możemy się rozejrzeć, co nam jeszcze trzyma. Tam na końcu widać śrubkę. Odkręcamy ją i teoretycznie powinniśmy wysunąć całą tutaj kieszeń. Zabieram się za to, bo już zrobiło się ciemno. Ciekawe, czy pod tą klapką przednią znajdują się jakiekolwiek karty, ale raczej wątpię. Zobaczmy sobie ten numer, zapamiętajmy, będziemy sprawdzać. Tu są podłączenia dźwięku, podłączenia anten i tak dalej, światłowody. Jeszcze jedna rzecz. Na którymś z filmów mówiłem, tam coś cały czas szumi. Tutaj jest winowajca, a raczej sprawca tego dźwięku, a mianowicie wentylator jednostki centralnej. Gdy jest cieplej, on po prostu częściej się załącza. W ustawieniach OBD11, taka uwaga, taki szczegół mały, w ustawieniach OBD11 da się ustawić, żeby chodził na pełnej mocy cały czas. Ale nie wiem, czy jest to wymagane, skoro jednostka chodzi w miarę dobrze i nie zacina. Nie tak, to była ostatnia śrubka.
Włożyłem jednostkę sterującą. Tu jeszcze trzeba odpiąć ten zaczep od przewodu i mamy wszystko uwolnione. Delikatnie wysuwamy do przodu i możemy zajrzeć, co jest pod spodem. Jeszcze kolejne przewody są tutaj wczepione. I tutaj mamy tą naszą zaślepkę od podświetlenia schowka. Będziemy oglądać, co da się tutaj zrobić w tym temacie. Widać, że to są zaczepy. Jest to wieloelementowy. Tutaj wieloelementowy jest ten schowek. Zaraz zobaczymy, czy jest tu jakaś kostka i czy będzie możliwość dołożenia wiązki. Bądź też położymy od razu wiązkę, żeby nie demontować tego po raz kolejny. Zaraz to spróbuję opuścić w dół. Niestety wewnątrz nie znajdziemy żadnej wiązki wolnej, do której można podpiąć zasilanie oświetlenia tutaj tej lampki. W takim razie ja przystępuję do ponownego montażu, tylko już założę sobie lampkę i pociągnięty przewód. Jak skończę robić instalację oświetlenia pod fotelem pasażera, po prostu ją podepnę i zrobię ją na włączniku dotykowym tutaj. Taki sam stosowany był w Ibizie 6L, w Ibizie 6J, czyli po prostu jak będzie zamknięta półeczka, on jest wciśnięty, przerywa, odcina prąd dochodzący do lampki, otwiera się, prąd jest puszczony, lampka się zapala. Tutaj jest jedynie wiązka do lampki oświetlenia tutaj nawiewów. W taki sposób mamy również dostęp do filtra kabinowego. Bez demontażu tej klapki, tej infotainmentu, niestety ciężko jest dostać się właśnie do filtra. O, z powodu niskiej temperatury dzisiaj padły mi dwie baterie, ale przymierzymy jeszcze lampkę. To jest ta sama lampka co od stóp. Ona wchodzi tutaj oczywiście od tej strony. Ok, mam przygotowaną wiązkę wpiętą, lampka zamontowana. Sorry za jakość, ale warunki są naprawdę niewygodne. I teraz montujemy w odwrotnej kolejności. Przewód czarny zaznaczony. Nieważne, polaryzacja, tylko kwestia polaryzacji, czy z plus, czy minus. Zamontowana. Dźwigamy to do góry, montujemy w odwrotnej kolejności i już czekamy na pociągnięcie zasilania oraz wtyczki, oraz włącznika przy klapce otwierania.
Większość roboty z głowy. Kolejny dzień nagrywek, kolejny dzień zabawy z makaronami, czyli z przewodami, z instalacją. Tutaj na kostki Wago próbnie na chwilę obecną zamontowane. Czekamy, zamówione są już z AliExpress lampki, moduły w zasadzie, nie całe lampki, tylko te wewnętrzne moduły na 3 diody. Tam mam już wyprowadzony przewód od oświetlenia. Na razie mam ją wypuszczoną, tą lampkę. Zaraz będziemy sprawdzać, czy świeci i finalnie zapinać tutaj. A teraz Wam pokażę takie bezpieczniki, taki wyłącznik zastosowany był w Ibizie 6J oraz w Ibizie 6L, tej od 2002 roku produkowanej. Taki sam zasadniczo jest zamontowany również w hamulcu ręcznym. On wtedy pokazuje ikonę na desce, że jest ręczny zaciągnięty. Zaraz pokażę, jak to działa. Tu sobie podłączyłem miernik z ciągłością przewodu, z dźwiękiem. I teraz tak, jeżeli jest otworzona szuflada, ten włącznik tutaj umiejscowiony jest w pozycji otwartej, czyli takiej jak teraz, i przewodzi prąd. Czyli przykładam jeden przewód, mam jak widzicie spięty, przykładam drugi przewód, słychać dźwięk, jest obwód otwarty. Teraz, nie wiem którą ręką, bo mam tylko dwie, załóżmy, że dobra, zwinę to na stałe. Ok, słyszycie dźwięk? Ja teraz naciskam, czyli zamykam półkę. Światło gaśnie, obwód jest przerwany. Otwieram, zapala się światło, obwód jest ciągły. Zamykam półeczkę, nie ma napięcia, lampka gaśnie. Już chyba wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. Mówi się, że te kostki Wago to są stwórcami z całego zła na świecie. Ale do takich niskich napięć, do takiej instalacji raczej nie będą przeszkadzać. Tutaj mam wpięte dwie lampki. Tamta lampka jest w schowku. Cały czas to Jak wam przeszkadza, to dajcie znać. Podszkolę się trochę w dykcji. Dobra, to podepniemy to. Ja sobie odłożę na chwilę kamerę. Na sekundkę. Chociaż chciałbym, żeby wszyscy widzieli. O, może tak. To i tak nic nie da. Podpinam. Sprawdzamy, czy świecą. To są też lampki standardowe, jednodiodowe. Zgaszę teraz lampę GoPro. Jedna lampka, druga lampka, czyli pod fotel pasażera. I teraz teoretycznie sprawdźmy. I trzecia lampka oświetlenia. Trzecia lampka oświetlenia. O, brud.
Jak widzicie, mam wyściełany schowek welurem. Trzeba by było go odkurzyć trochę, bo się pozbierało. Oczywiście nie jest seryjny. Tam kiedyś wspominałem też, że nawet w Cuprze Formentorze VZ5 jest niewyściełany schowek. Nieważne. Dobrze, to jeżeli już działa lampka, to ja ją sobie tutaj wprowadzam. Ona tam bardzo ciasno wchodzi, ona w ogóle tu, nie wiem, czy oni ją przewidzieli, nie mogliby nie robić w takim razie. Mogli nie robić w takim razie tutaj otworu na nią, jakby jej nie przewidywali. Proszę bardzo. I lampkę oświetlenia schowka mamy. Ona na chwilę obecną świeci w sposób ciągły. A już Wam mówię dlaczego. Odpalam jeszcze raz lampę, jednak widoczność jest lepsza, bo mamy tutaj ten odcinacz. Teraz sprawdzimy, jeszcze raz otworzę. Lampka się świeci. Ja naciskam odcinacz, lampka gaśnie. Puszczam, zapalona, gaszę. Teraz kwestia tylko zamontować go i mamy to po prostu. Proszę Państwa, proszę zobaczyć jeszcze raz. Lampka zapalona, naciskam, gaśnie. Takie psztyko. Jeszcze raz. Good job. Ok, czyli przechodzimy do pochowania tego makaronu, zaizolowania tego makaronu oraz montażu tego przełącznika w odpowiedniej tam pozycji, żeby on nie przeszkadzał, żeby domykał się swobodnie schowek i ciągniemy ten makaron pod fotel pasażera. Ktoś mówił, że paskudne są te pokrowce. No super paskudne. Nie wiem, robiłem coś tutaj przed chwilą. Została plama. Jest do prania. God damn it. Chciałem się popisać, jakie to fotele. Ło, jakie super, no. Kurde, ale w pokrowcach przynajmniej czyste były. <laughs> No, dodatkowo jeszcze tutaj od razu wspomnę ten temat. Tak szanują dzieci auto. Więc proszę zobaczyć, jak się ma dzieci, to się ma okopany cały tył. Nie ma nad tym najmniejszej dyskusji, po co mi te pokrowce są potrzebne. Musicie zrozumieć albo nie. Niestety brakło mi na te 10 centymetrów, ale to nie szkodzi. Jest zrobione lepiej niż w fabryce. Teraz ten przewód tutaj będę odpinał. Ta lampka idzie tu. Ta lampka prowadzona pod fotel. No i zostaje nam tylko umiejscowienie tego przycisku.
Opuściłem jeszcze raz schowek, żeby znaleźć miejsce do mocowania tego przycisku. I tutaj tak jakby być może przewidzieli nawet ten przycisk i widzę tutaj, tylko nie wiem, czy to jest prawy czy lewy w takim razie. Może przycisk był w dwóch wersjach. Zaraz jeszcze zdjęcie zrobię tutaj numeru OM. To jest oryginał oczywiście. Widzimy tutaj tą dziurkę, z której on mógłby wystawać. Widać tam również w głębi, że jest tam otwór zatrzaskowy, więc teoretycznie on by mógł tam znaleźć się seryjnie. Już wspominałem na wcześniejszym chyba filmie, żeby odpiąć w ten sposób schowek, trzeba energicznie pociągnąć go do wewnątrz od tej strony. Odbezpieczamy tą stronę, następnie jak ona nam wyskoczy, przesuwamy energicznie tą stronę do wewnątrz, wyskakuje nam z zaczepów, opuszcza się do tej pozycji. Wyciągnąłem sobie te przewody tutaj. Tutaj jest też ten przewód, on jest zapięty. To jest przewód główny właśnie od zasilania. Tu widać, że idzie wiązka do drzwi. I tutaj spróbujemy go w jakiś sposób zamocować. Dajcie mi chwilę. Finalnie pokażę tam chyba. Tak będziemy mocować w ten otwór. A więc tak, po chwili ekwilibrystyki i prób mogę zakomunikować, że jednak, przepraszam, VAG, przewidzieli to. Mamy zamontowany przycisk w miejscu do tego przeznaczonym. I to jest dokładnie właśnie ten przycisk. Pasuje idealnie. Dobrze, że zrobiłem sobie kawałek dłuższy wiązki. Jest wpięty na zatrzaski i po zamknięciu się będzie wciskał ten przycisk, a po otworzeniu będzie go wyciskał, jak widzicie. Niestety nie widać, ale raczej powinno gasnąć. No cóż, sprawdźmy. Na razie. Jeszcze sprawdzimy bez lampy. Prawdziwe testy i prawdziwe porównania, proszę bardzo. Zaraz sobie sam z ciekawości sprawdzę.
Ok, to tutaj przewody mamy poprowadzone. Ta lampka czeka na moduł, to jest standardowy moduł z waga. Tutaj wychodzi na to, że wygodniej będzie mi poprowadzić progiem. Poprowadzimy progiem tędy i tutaj do głównej wiązki, która znajduje się w tym miejscu. I w zasadzie na dzisiaj kończymy. I będziemy mieć zrobione. Druga strona jest poprowadzona tędy, ze względu na to, że było dużo wygodniej nie odczepiać tam wszystkiego, ale też robiłem to, jak było minus 5 stopni. Teraz jest pogoda dużo lepsza. Wezmę się po prostu za to i tamto sobie poprawię w przyszłości. Dobrze, to nie zwlekam, lecę dalej z towarem. Nie obejdzie się trochę bez demolki. Podważyłem sobie tą listwę boczną i tutaj w autach produkowanych na Wielką Brytanię jest wzmacniacz, ale oczywiście wykładzina jest taka sama do tego ruchu i do prawostronnego, i do lewostronnego widocznie. I tutaj jest taki otwór, tak jakby technologiczny. Już sobie przeciągnąłem ten przewód tutaj progiem, ale będziemy go jeszcze tutaj go przerzucę na ten i złączymy po prostu z tą wiązką całą. Ale to, co zobaczyłem przed chwilą, jak sobie prowadziłem przewód, mi dało troszkę do zastanowienia. Powiedzcie mi, po co mi tutaj głośnik? <laughs> Czyżby to był głośnik systemu udającego ryk silnika? Ciekawe. Bardzo, bardzo interesujące. No bo raczej nie jest to głośnik do audio, do systemu audio firmy Beats. Bardzo interesujące. Chciałbym wiedzieć. Jeżeli macie informacje na ten temat, dajcie znać, po co tutaj jest ten głośnik. Ok. No i już teraz finalne podłączenie. Najpierw sobie zapnę tą lampkę w tą obudowę. Ona dosyć ciasno wchodzi. Najlepiej robić to dwoma rękami. Pasuje tylko w jednej pozycji, jak widać. W tej stronie wtyczka nie będzie pasować. Idę pod fotel, zapinam i jest gotowe. Tutaj, jak widać, przewód jest podciągnięty, jest zapięty.
Z zapasem oczywiście, żeby fotel jeździł. Tutaj wprowadzone wszystko. Zapinki są wielokrotnego użytku. Zapięte jest tak jak było. Nic nie widać. Lampka, z której dziś najbardziej zadowolony jestem, świeci. Montujemy tą i mamy na dziś koniec. No i zadanie na dziś wykonane. Powiedzcie, jak wam się podoba. Gasimy. To są już te mocniejsze żarówki. Z przodu czekam na moduły. Zawsze trzeba sprawdzić, bo nieraz wychodzą kwiotki. A tu fotel naprawdę nisko schodzi. Proszę bardzo. Pełen luz. Elegancko. Robota wykonana. Lampka super świeci. Good job. Witam serdecznie u siebie. Tak świeci lampeczka z lewej strony, a tak świeci lampeczka z prawej strony, a tak świecą obie. Wiem, nic nie widać, bo jest jasno. A dzisiaj, o, i tutaj jeszcze jedna funkcja. Światła się świecą po otworzeniu klapy, po zamknięciu gasną. Naciskamy, otwierają się same. Taki detal, kodowanie OBD oczywiście. A dzisiaj mam taki dodatkowy pomysł. Zamówiłem z AliExpress same wkłady do lamp. Zgaszę może lampę. O, będzie inne światło. Wkłady do lamp na 3 diody. Normalnie seryjne są na jedną. Chodzi tutaj o podświetlenie stóp przód, tył plus schowek z tyłu. Te tylnie mam już zamontowane. Tutaj, wybaczcie. Tylnie są już zamontowane. I to są te jasne lampy, 3-diodowe. A z przodu w tej chwili świecą się te jednodiodowe. Świecą się, uwierzcie mi, ale ich nie widać. Dlatego zaraz wymienimy wkłady. Ale trzepną. Zaraz wymienimy wkłady tych oto żarówek i zobaczymy, jak to świeci.
Do tej lampki włożymy ten wkład. Tylko wezmę sobie jakieś narzędzie. Bierzemy tak. Podważamy. I wychodzi nam, zostaje sama zaślepka. A tu jest ten moduł. Jak dobrze widać, jest na jedną diodę. Teraz demontujemy ją, podnosząc, wyciągając. Pokażę porównanie. To jest oryginał wagowski, takie miałem w serii, a montujemy teraz takie proste, 3 razy mocniejsza dioda. Co prawda te są widać bardziej liche. Bierzemy nową, wsuwamy w otwory. Tu są zaczepy. Tu jak widać są zaczepy. Wchodzi. Zaczynamy od tej strony. Zapinamy. Mamy nową lampkę włożoną. Następnie przenosimy się na dół. Zapinamy. Wkładamy. I gotowe. Gaszę. Uwaga. No różnica jest znaczna. Jest jeszcze jasno, ale to oświetlenie widać jak na dłoni. Jeden taki wkład to jest koszt około 6 zł. Te zostawiamy, będą na później. Dwa kupiłem na zapas. Ktoś tam w komentarzach pisał mi, że mają słabszą żywotność, krótszą żywotność. Dlatego kupiłem na zapas. Teraz zabieram się za montaż z drugiej strony. No okej, jesteśmy z drugiej strony od pasażera. I tu już jest w ogóle totalna masakra. Zobaczcie, jest jasno na dworze, a ta lampka no ledwo żyje. Zobaczcie teraz porównanie, otworzę schowek. To jest taka sama, tu są 3 diody, a tutaj jedna. Specjalnie te lampki wypycham ją palcem, wyciągam, tam jest wtyczka, wtyczka została, o, jak widać, wtyczka tu jest. Jedna dioda, wkładamy 3, montujemy w odwrotnej kolejności. Już założone na pamiątkę.
No i mamy gotowe. Uwaga, gaszę światło. Jest różnica? Oczywiście, że jest. Tak samo jak tu. Również jest lampka. Różnica jest znacząca.